I nie wiem, o czym ma film. Dobra, chodźmy do... Czy ta osoba weszła do szafy? Dzień dobry. Komentary kanał. A, okej. Brudy na siebie wyciągali. Co się okazało? O kurde. No właśnie nie wiem, o co chodzi. Znaczy, zresztą Wardęga i Gargamel to są jedyne osoby, które faktycznie kojarzę z tego, co robią w YouTubie, czy też robiły. I potrafię skojarzyć ich nick z twarzą. To są jedyne dwie osoby w tej całej dramie. I pierwszy hak szybko poszło, no bez kitu, ale tam sama babka się ograła, nie? Nie wiem, gdzie ta leży. A ona się już tam podczołgała. Nie ma palety. O Jezu, jaki team latarka. Już? Dobra. Mam cię. Dobra. Mogę ci linka podesłać z tym hitowym filmem? No, możesz podesłać. Się zaznajomisz, ale trwa godzinę. Ja bym nie oglądał, gdybym był tobą, co najwyżej obczaić urywki poprzewijać. Albo 15 minut do obiadku. Innego dnia 15 minut do obiadku, bo tak to nie ma sensu, nie? To szkoda czasu. Dobra, Darkness. Darkness niech mi pokaże.
To! Ranna osóbka. Oj. No dobra, to nie było dobre. Gonię, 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 gonię. Gdzie ona jest? Brawo. Nie wiem, po co tu stoisz. Nie lepiej od razu za Mikelą. Łatwa presja. Możliwe, że lepiej. Możliwe, że lepiej. Paszą won. Nie polecam takich treści do obiadku. A, okej. Okej. Ja nie widziałem. Bo jakbym wiedział, to bym inaczej zareagował, nie? Brawo! Nie, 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 pod palety to nie. Spierdzielaj! Ogarnij się, typie. Dobra. Nie potraficie grać jak ludzie. Naprawdę. Banda ułomów. Co, nagle nikogo nie ma? Lepiej robić slack. No na takich ułomów to trzeba. Gdzie ona? Paletka za free tam była. O Jezu. Nie lubię, jak się tak kręcą. Mam cię. Wejdź jego kanał, zacytuję, co o sobie napisał i wszystko wyjaśnię. Mam na imię Mikołaj. Mam 20 lat i od kilku lat podsumowuję najciekawsze newsy w internecie i najczęściej w polskim internecie. Okej.
Gdzie ona poszła? Brawo. Gratuluję. Kurde, już ją podnieśli. Leż. Ty się prosisz. No dobra. Nie znoszę boilovera. Jest zdecydowanie zbyt mocny. Się trzeba napocić, żeby powiesić surwa. Dobra. Irytujący. Mega irytujący. No dobra, chodźmy za nią. Oj. Serio? A, tam już jesteś. No dobra. Mam cię. I w tym filmiku, co ci na Discordzie podesłałem, powinno się wyjaśnić, kto to, ktoś tam i w ogóle o co chodzi, bo w sumie ja sam nie wiem do końca co i jak i szczerze mnie to wali. No mnie też. Kurde, nawet nie można sobie jak człowiek podnieść surwa. Ech. Leż. Po co ją podnosiłem? Dwóch surwów zostało. No, a wiedziałem, gdzie jest ten drugi?
Gena zrobił. No dobra, ale zrobił. To znaczy, że był tam i już go tam dawno nie ma. To znaczy, że jak ja tam dojdę, to już tam nawet jego śladów nie będzie. To wiesz. To było blisko, na drugim końcu mapy. Okej. No. Dobra, mam cię.